Prawie 2,5 miliona jest na bezrobociu. Oto Polska 2013 roku.
Pilnuj tego mikrofonu, bo ja zabiorę tamten.
Co dalej? Co dalej?
Polska obchodzi święto pracy bez pracy.
Polska obchodzi święto pracy bez pracy. Musi SLD mieć silniejszą reprezentację, żeby człowiek był ważniejszy niż rynek.
Praca ważniejsza niż zasiłek. Praca ważniejsza niż zasiłek.
Żeby praca była ważniejsza niż zasiłek.
Obywatel ważniejszy niż władza.
Żeby obywatel był ważniejszy niż władza.
Aby równe szanse były ważniejsze niż dobre urodzenie.
A równe szanse, żeby były ważniejsze niż miejsce urodzenia.
Aby młodzi Polacy przestali odszukać miejsc pracy w Berlinie czy Londynie.
Aby młodzi Polacy nie musieli szukać miejsc pracy tworzonych dla nich w Londynie czy w Berlinie.